Mała zmiana planów z tym turem, bo mianowicie tutaj dołożymy najpierw ten tutaj tą stronę do traktora, tak jak ona będzie na gotowo, i wtedy dopiero będziemy to ustawiać i spawać. No bo w, tam w traktorze, tfu, w koparce nie wiadomo, czy to jest dokładnie w osi, w linii, a to ma być po prostu przód w linii, a reszta się ustawi do tego, co jest tam w koparce, bo tam już się nie da nic przerobić. No najpierw trzeba by zobaczyć, te tulejki nie mają luzów nadmiernych. Tam jest pięćdziesiątka sworzeń. Tu mam również pięćdziesiątkę sworzeń. On jest fajny, bo on ma dokładnie pięćdziesiąt i to przez całą swoją grubość suwmiareczka ładnie tak samo ciasno idzie. Tu z przodu w ogóle mamy luzy, a z tej strony też mamy luzy. Sprawdźmy, czy tutaj to będzie ładnie ciasno. No tutaj to by mogło tak być, bo luz jest naprawdę minimalny. A w tym drugim tutaj, wiadomo, trochę to będzie wybite, nowe to nie jest. Ta to będzie to, bo tutaj jest naprawdę minimalny luz. Czyli tutaj są pięćdziesiątki sworznie, czyli te tuleje od płaskiej osi, jak tutaj zaadoptuję, to wszystko będzie ok. No, oczyściłem te sworznie i teraz tak. Te trzy pięćdziesiątki się nie nadają, one, zwłaszcza tu, o, ten jest wybity, ten też. Te były przy łyżce i ten też tu jest tak płynnie, ale jest wybity. Tutaj mam nową tulejkę, wiadomo, się trochę ściśnie, ale ten tu też jest bardzo mocno wybity. Ten jeszcze by był taki w miarę, jakby się tulejka troszeczkę ścisnęła, to by było tak fajnie. Te są też ok, ale te tutaj już nie, te tutaj mają bruzdy aż. Ten też, o. Byłem tutaj u tokarza i żeśmy dotoczyli tutaj y, tą tuleję. Tu wchodzi jedna tuleja od płaskiej osi i z drugiej strony również wchodzi tuleja od płaskiej osi. Dlaczego tak to zrobiłem, a nie dzielone jak było fabrycznie? Albo przynajmniej tak jak to tu było wcześniej. No bo tutaj to trochę luzu wcho-, luzem wchodzi, tak prawie do połowy. A tu jest fajnie ciasno. Ja mam plan to zrobić, wbić to. Wbić to i z tej strony, gdzie to jest luźne, obspawać. I myślę, że to wtedy już będzie cały czas ładnie bez luzów. No bo tak jak ja bym to wbił, no to tu tutaj jest wybite lekkie jajo, więc to ogółem bez sensu by było. A z drugiej strony było wszystko fajnie, więc wbiłem po prostu dwie nowe tulejki.
I wszystko jest yy, fajnie ciasno. Troszeczkę ciężko było, ale szwagierkiem tutaj ładnie się tu udało wbić. I tą tutaj mam jedną tylko tulejeczkę więcej. Jeszcze jednej mi zabrakło, ale dałem to tą tulejkę z tej strony, żeby mógł ją sobie tu ładnie obspawać, bo potem czasami spaw coś pościąga, to by nie poszło tego wbić. A tak tutaj to ja wezmę sobie szpilkę dwudziestkę, tutaj duża podkładka, tutaj również i ja ją sobie ładnie wcisnę. Tym bardziej, żeśmy z tokarzem tutaj takie lekkie yy, jakby zatoczenie przez kawałeczek zrobili, że tulejka się już nacentruje ładnie i to powinno fajnie wejść. No a tutaj ładnie tulejeczka jest. Troszeczkę wiadomo, to się pogniotło, ale potem to było zrobione dłuższe. Raz, żeby to ładnie tu ospawać dookoła, a dwa, że jak właśnie będę to wbijał, to wtedy to się może lekko, wiadomo, yy, zniszczyć. Dlatego to się ładnie obspawa i się wyszlifuje i będzie oryginał. A to tutaj fajnie ciasno wchodziło, więc myślę, że to tutaj powinno być już yy, wieczne. Teraz ja sobie to postawię tak do góry, żeby spaw tam ładnie się wlał, żeby to ładnie trzymało. Tego tutaj trzeba się pozbyć, żeby było takie ładne jak tu. No i tu przychodzi taka blaszka i teraz ja tutaj sobie ją tak doginam. I tu ładnie jest, też mamy kąt taki jak był. Tu było też takie to spawane, jedynie chyba od spodu jest ładne, tutaj nic nie będę dawał. A z tamtej strony jak to wyglądało, bo już nie pamiętam. A, tutaj w sumie też nie ma co dawać, tylko to lekko przeszlifować. No ale tu mamy ładnie łuk wyszedł, bo tu mamy takie, było takie wgłębienie, ale wszystko ładnie tutaj tą blaszką się yy, wyrobi. I tutaj też do tego, gdzie mamy to takie, widać takie jest tu łączenie, to tutaj się przetnie to po prostu i się elegancko zespawa i będzie ładnie wyglądać. Tu się spawy oszlifuje troszeczkę, ta blacha tutaj nie ma w sumie nic trzymać, tylko żeby to, no coś tam trzymać będzie zawsze, wiadomo, dwójka blacha tak zawinięta coś tam trzyma, ale głównie chodzi o to, żeby to tutaj w miarę wyglądało, bo to co tu było zrobione, to to nie, nie tutaj by nie przeszło. Tutaj chwilę podziałałem i <clears throat> mamy efekt końcowy. Nie wiem, myślę, że jak to się zamaluje, to nie będzie śladu. Od góry też. Ej, tutaj w miarę to wyszło. Z tej strony chyba też mi się wydaje, że jest ładnie.
Nawet widać, że nie jest mocno krzywe. No i tutaj poodcinałem już też te, nie wiem po co to były, takie płaskowniczki do góry tu wystawały, o tutaj je widać. A to odciąłem, bo tutaj nie widzę zastosowania dlatego. I teraz tak, najgorsze mamy tutaj. No bo tu mamy z pięć centymetrów cztery spawu. Wygląda to okropnie. I teraz jest kwestia tego, że ja mam taką rurę, ona jest grubościenna, ona ma chyba z dziewięć milimetrów ścianki i to ona ma dziewięćdziesiąt milimetrów yy, szerokości. I ja mam plan taki, żeby w miejscu to wtedy yy, tutaj chcę jeszcze też dać yy, no też takie dziury tutaj powycinać. Gdzieś tak nie w tym miejscu. W tym miejscu, no gdzieś tutaj takie dziury wyciąć. I tak samo jak tam wyżej, że tutaj by rura była. No bo jednak to kawałeczek jest tutaj z dobre sześćdziesiąt centymetrów. A ten tur jest zrobiony z blaszki chyba czwórki albo trójki, nie no czwórki. Więc po prostu wygięta blacha i od spodu zaspawana, więc do euroramki mogłoby być słabo trochę, bo ta sama euroramka też nie jest jakaś mega mocna, a wiadomo, jak się będzie pchało, to to będzie się wszystko uginało, więc według mnie myślę, że to było dobrze, jakby tak to zrobił. Najgorsze jest to, że ta y, łyżka otwierana tutaj dedykowana kosztuje ponad, taka co by mnie w miarę interesowała, kosztuje ponad pięć tysięcy. To jest według mnie y, znaczna przesada jak na kawał łyżki dorabianej przez kogoś. I to jeszcze ta łyżka jest takiej jakości, że no, tak jak tutaj mamy powiedzmy z centymetr na ściankach, jak nawet nie więcej, podwójną blachę, to tak mamy tam piątkę albo szóstkę po bokach, więc jej jakość też pewnie pozostawia wiele do życzenia. Dlatego nie wiem, może będzie i próba przerabiania tej łyżki na euroramkę, poszerzenia jej po środku, bo ona ma metr osiemdziesiąt, a ostrówek będzie miał dwa, dwa siedem, dwa sześć, coś takiego. Więc bym musiał jej z trzydzieści centymetrów dołożyć lekko. W środku bym rozciął i by dołożył po prostu taki szeroki płaskownik wygięty. No ale zostaje też kwestia tego właśnie otwierania, bo to musiałem jakoś tutaj pociąć. Bo tu mamy dno. To bym musiał ją tutaj ten dziób wydłużyć.
Ten dziób tutaj wydłużyć gdzieś tak dotąd. Tu ją przeciąć. Dorobić jakieś łożyska, żeby to się, się stworzyć, żeby ona się otwierała, wahała, jakieś siłowniki od tamtej strony, ale pełno roboty to jest. No ale jakby już tą łyżkę zrobił, to ona by była pewnie na wieki, bo sam tur jest o wiele lżejszy niż ta łyżka, bo tura ja sam przewracam prawo, lewo, a tą łyżkę miałem ogromny problem teraz się przy właśnie przekoziołkować, a tak w miejscu ją przesunąć na takiej ziemi jest niemożliwe praktycznie. I po to chcę właśnie spawać te rury, bo ja się obawiam, jak ja tu dam euroramkę, to tak ta łyżka to wszystko w kupie trzymała i tutaj. A jak ja dam tą euroramkę, to to się będzie wszystko mogło mi przy... To tutaj mamy już poznaczane te otworki. I tutaj wziąłem tarczę, ona ma akurat dziewięć i pół centymetra, więc akurat. No i tutaj mamy jeden otworek. Tam mamy tutaj o drugi. No i teraz to wycinamy po prostu. No i tutaj już mam ładnie dwa kółeczka wycięte. I teraz tutaj jest sytuacja taka, że tutaj w środku ładnie woda jest. W tym również tutaj nawet ziemia. Już dużo wyleciało, widać. Nie przedłużać. No i tutaj sytuacja jest tego typu, że tutaj, tak jak podejrzewałem tutaj, mm, albo się siłownik urwał, albo coś, bo tutaj yy, mamy historię tego tura, że on był tutaj przegięty, tak? Był mocno, to się podgięło, tak? Prostować tutaj to naciął. Tam o widać. Dół został cały, dołu nie cieli, ale tutaj cieli. I tam mieliśmy taki tutaj spaw, tam, tam i tam. A z dołu nie cieli, no bo to się przegięło ładnie wtedy i dali tam łatę u góry i <clears throat> elegancko. Ale teraz jest sprawa tego typu, że sprawa tego typu, że ja tutaj muszę rurę na wylot wcisnąć, a to tutaj jest z półtora centymetra w tym właśnie. I teraz mam lekki problem. No udało tutaj się troszeczkę z tym zadziałać. A mianowicie to tutaj troszeczkę to pociąłem wewnątrz, bo inaczej nie ma opcji. Tutaj za dużo materiału by nam się robiło. Wyciąłem tutaj kwadracik od góry. Stary bolec czterdzieści, młoteczek gdzieś, szwagierek. Jak zawsze pomocny. I tutaj no jakoś to poszło. I teraz tutaj butelka po Pepsi ma też te dziewięć centymetrów. Około. Tutaj gdzie nie było przygód jest idealnie. A tu gdzie były przygody jest... No butelka wchodzi, no.
To rurkę najwyżej się tam szlifnie. Chociaż powinna i tak wejść, no ale dobra. Także teraz to trzeba osuszyć z tej wody rdzy. Chyba nawet paniczkiem to może zrobię. I trzeba to wszystko ładnie tutaj zalać, zalać, łącznie z tym tutaj, co już było wcześniej przecięte. O, widać teraz to ładnie. To też trzeba zalać, tam to też. I to będzie mocniejsze już, jak to tak zespałem, jak to było. Ten otworek tutaj nic nie znaczy praktycznie. Główne siły działają w sumie za to zawsze, ale to też się go weźmie tam, zaspawa. Tutaj ładnie się go od spodu go przytrzyma, tu się to zaspawa, nie będzie śladu. Tutaj też to się zaspawa ładnie od środka z każdej strony. Tu gdzie dokładałem tą moją blaszkę, yy, też tu trzeba będzie to zaspawać dookoła, żeby wiadomo, ta rura miała się czego trzymać. No ale w sumie tutaj tak słabo dolega, ale tutaj jest, nie wiem czy to będzie widać, ale jest praktycznie na równo. Także myślę, że będzie ok. No i w sumie wyszło fajnie, także teraz pozostaje to tylko jakoś osuszyć i można robić, bo tutaj w środku z drugiej strony jest idealnie, tutaj nie ma praktycznie nic. No tu jest takie minimalnie od siłownika, ale to tam już bez y, przesady. No coś tutaj <clears throat> posmarkałem dookoła. Szeroko tutaj strasznie było, ale starałem się to mocno zalać, nie żeby to wyglądało. <clears throat> I wtedy jak to już będzie ta rura, to sobie ładnie postawię na sztorc i tutaj czwóreczką prądem, albo może i nawet elektrodą, tutaj przez to wszystko się, jak się uda, to się przetopi.